Dziś z brzegu szczupaki na lekko. Wędka 7, 30 gram, mały kanibal z główką 7 gram. Jezioro też niewielkie. Nie dysponuję ogromnym szczupakiem, ale generalnie bardzo fajnie daje się zawsze pobawić.
Wow. Ale spław ładny. Ja tu szukam z tej strony, a z tamtej skaczę. Zaraz go obczaimy. Drugi. Ło, czyżby dzisiaj żerowały?
Po takim spławie szczupaka od razu pobiegłem w tamtym kierunku, by rzucić i zobaczyć, czy skusi się na mojego kanibala.
Siedzi. Mamy gościa. Maluszek, ale każda sztuka cieszy. Ło, ale jaki waleczny. Wyłaź mi z tych krzaków, kolego. Spokojnie, spokojnie. Proszę bardzo. Opa! Taki sztukens. Przepiękny. Haha. No pięknie, pięknie. Puścimy go, nie będziemy męczyć. Nawet nie będę chyba zdjęć robił. Szkoda by mi było go. Może spróbuję jakoś lewą ręką szybko telefon wyjąć. Dobra, dam radę. Chłopak się uspokoił chwilę.
Dobra, wypuszczamy. Bye bye. <laughs> Pięknie. Woo! <laughs> Coś pięknego. Słuchajcie, branie w tym samym miejscu. Tak mnie załatwił. Colgate'cik.
Decyzja padła na klasyczny kolor gumy, a la Colgate pasta do zębów.
Spróbujemy to wykonać. Nowa, świeża, więc będzie ładnie pracować. Dobra, spróbujemy na inny kolor. Może być tak, że to nie będzie różnicy. Często tak bywa, że kolor nie ma dużego znaczenia. Liczy się to, jak się prowadzi przynętę, jakiej ona jest wielkości bardziej. Więc zobaczymy. Dajmy mu szansę. Siedzi. O, ale ładny. Pięknie. To jest to. Nie skacz. Nie skaczemy, kolego, nie skaczemy. <laughs> I pierwszy rzut na Colgate'a, nie? To są jaja. O, ale większy już trochę. Ja podbieraka nie zabrałem nawet. Kicha. Tylko że na motor nie mam jak wziąć. Ale chyba go wyjmę, bo głęboko siedzi. Myślę, że da radę. Ale ten już ładny. Spokojnie, kolego. Wszyscy chcą ci pomóc. Opa. Cicho. Ale walczę o swoje. Zobaczcie na to. Już większy. Ua. Piękny. Wypuszczę go z tej strony. Jeszcze.
Ostatnia fotka. I do wody. Wow. O, poszedł. Jak zły. Pierwszy rzut na Colgate'a. Łowna jest, co?
No i w tym dniu jeszcze parę razy powrzucałem wędką, ale nie było efektów. Więc na tym kończę wędkowanie. Zapraszam do subskrypcji, do tworzenia tego kanału. Pozdrawiam Was wszystkich zapalonych wędkarzy.